Już jakiś czas temu zakończyłaś swoją karierę. Czy jest coś, czego ci naprawdę brakuje?
Myślę, że chyba czegoś, czego nie da się tak naprawdę niczym zastąpić, to jest taka turniejowa, sportowa adrenalina. Oczywiście czasami było aż za dużo, ale teraz no już tego nie ma i już jakby nie będzie, no bo to jest tylko w zawodowym sporcie, kiedy się wychodziło faktycznie na największy kort, na największy stadion. I może troszkę tego, ale tak naprawdę to nie zawsze, bo jednak czasem jak już się ogląda, czy faktycznie jak już byłam na obiekcie i tak bym sobie pomyślała, że mam tutaj znów przyjechać i grać, trenować, to tak nie do końca, więc to są takie pojedyncze momenty, że faktycznie fajnie by było w sumie wyjść na ten centralny kort i zagrać mecz, ale to jeden mecz, a nie trenować 350 dni w roku i jeździć 300 dni, więc to jest zupełnie co innego.
No właśnie, a ta taka sportowa rywalizacja, czy ty ją w ogóle lubiłaś? Bo nie mówię tutaj o adrenalinie, tylko właśnie o tym, że ciągle trzeba było jednak z kimś rywalizować.
Lubiłam jednak, to było całe moje życie. Nie tylko w sporcie zawodowym, ale przecież zaczynamy grać turnieje już do lat 9, 10, potem już do 12, 14 i wszędzie jest rywalizacja, więc no, taki jest sport, że jednak ta rywalizacja jest naprawdę od samego początku. Więc tak naprawdę teraz mi tego nie brakuje, bo jednak to było całe moje życie i teraz zdecydowałam się na zakończenie i oczywiście była obawa, że będę żałować, że za wcześnie, że mogłam jeszcze poczekać, ale jednak teraz wiem po roku od tej decyzji, że to była dobra decyzja i po prostu był czas na nowy etap i troszkę na nowe życie jednak.